Cześć, hej, witam was. Cześć, hej, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Miken, a to jest już drugi odcineczek z YoutubersLife na moim kanale i kontynuujmy. Dobra, więc jesteśmy już w gierce, mamy ósmy level, e, tam nasza mama chodzi, dobra. Put a game in your life. In your life. Okej. Mm. Poczekamy, aż nam się romantyczne wyścigi V jeden prześlą. Mamy sto dwadzieścia osiem subskrybentów i pięćset sześćdziesiąt sześć obserw-, nieobserwujących wyświetleń. Dobra, zobaczymy komentarze. Uh, I was excited your first whole P C videos. A, czyli wciąż się przypierdzielają, że to tak określą edycję. E, o, sześć dobrych, osiem dobrych. No jak ładnie to leci. I cały czas się zwiększa. Ja jestem bardzo zadowolony. Dobra, więc idziemy. O, ktoś przyszedł. Hi Mateusz, I want to make video. I don't know, recorded. Okej. Dobra, przyszło nam powiadomienie, że niedługo wyjdzie Chill Goblin. Chyba tak. Dobra, my sobie pójdziemy do pracy. Co my tutaj mamy? Chill Goblin. Okej, open. O! No i bardzo fajnie. I mamy nową gierkę. Tutaj już zarobiliśmy. Dobra, to sobie nagramy nową gierkę. I a, nazwiemy to... Jak to nazwiemy? Dobra, tutaj tak jak wcześniej. Gobliny atakują. Atakują. Dobra. Bardzo fajny tytuł. Taki chwytający za serce. Dobra, czyli cool greeting na start. Mam jeszcze trzy żaróweczki. E, Murder Look.
I tutaj nam już nie starczy, niestety. Uuu, co do edycji będzie bardzo kiepsko. Mm, okej. Proces. Zainteresowanie sześćdziesiąt procent. Uła, cztery punkty. Jak mało. Dobra. O, mama przyszła, żeby nas opierdzielić, że w szkole nie byliśmy. Właśnie. Kiedy mamy ten test? trzydziestego pierwszego, a jest już czternasty. Kurczę, trzeba by pójść do tej szkoły. Uuu, aż przyszła do nas. Ajajaj. O, prezenciki. Ciao, ahoj. Okej. Dobra, idziemy coś zjeść. Very well, you have talent point, real. Bla, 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 bla. Dobra. Mamy nową kartę. Cool greeting, ok. I co to jest? First impression. A tu mamy... Dobra. Lecimy w to. Nie ma co. Eee... A rozpowiemy, rozpowiemy, żeby było więcej. Eee... Tutaj ktoś na nas czeka. Kto to jest? Thanks for uploading the video. Okej. Dobra. Idziemy się pouczyć. Może nam trochę wskoczy skilla. I postaramy się kupić... Co to jest? No wciąż o tą edycję cały czas. Postaramy się kupić jakiś nowy ubiór. Go shopping. Dobra, nieważne. Tak może... A tutaj jest zablokowane. Czy jeszcze nie możemy kupować? Dobra. E, mamy czterdzieści osiem hajsu. Więc, więc... Co możemy kupić? Możemy kupić klawiaturę. I tyle. Myślałem, że coś więcej. Dobra, idziemy jeszcze do szkoły. O, już niedługo będziemy tak średnio nauczeni, więc będzie spoko.
Co my tutaj mamy? Coś mi przyszło na telefonie. O, dobra. Okej. I wskoczyło? Nie, o, wskoczyło. Tak? Tak, wskoczyło do połowy. Dobra, mamy nową klawiaturę. Idziemy się zdrzemnąć, żeby mieć więcej e, tych żaróweczek. Tak. Bądź punktów aktywności. Tak to nazwijmy. Dobra. Idziemy coś zjeść. Nasze punkty niech się robią. Go to convention. Do you want chat? Nie. Nie będę z tobą rozmawiać. Okej. Dobra. Fajnie. Nie zamierzam dekorować pokoju. Tak, nie idea. No i super. Dobra. Nagrywamy dalej. Gobliny atakują. Teraz będzie nazwa... Mm, jaką sobie tutaj wymyślimy? Zemsta Gobliniego Króla. Dobra, Zemsta Gobliniego Króla i odcinek drugi. Okej. Czyli na początek funny greeting. Okej. Mm, dalej jedziemy happy expression. Mm, I na koniec śpiewający komentarz. Ok, next. Hop, hop, hop. I to nie wykorzystałem niestety, dobra. Mm, ok. Zainteresowanie pięćdziesiąt sześć procent content. No i nowe rekordy, nowe rekordy. W końcu. Okej. O, już jedenasty level. Dobra, publikujemy i idziemy. A! Nagramy jeszcze jeden odcineczek. Żeby mieć już od razu. Mm, zrobimy taką, taki maratonik malutki. A tutaj weźmiemy. Co my tutaj możemy? Upad, upadek cesarstwa. Cesarstwa Smoka. Dobra, hashtag trzy. Ok, uh, computer is working. Ok, to idziemy postudiować troszeczkę, pouczyć się.
Przydałoby się trochę zarobić kasy. Okej. Do pracy. A, na cztery godzinki pójdziemy. Wszedł, wyszedł. Będziemy myć autka o piątej nad ranem. Mnie tylko zastanawia, dlaczego on szedł dwie godziny przez korytarz. Okej, uh, go in the past. Game over is trending right now. Okej. Mam już dwa i pół tysiąca subskrybentów i dwanaście tysięcy trzysta dwadzieścia wyświetleń. E, create video. O nie, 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 zatrzymaj, zatrzymaj. Trzeba sobie zrobić punkciki, żeby nam nie zabrakło znowu do edycji. Idziemy spać, musisz być wyspany. Nieważne, że o północy twoja mama chodzi i tam zmywa, czy coś tam robi. A ty idziesz sobie wszalać, czyli nad ranem. Zobaczcie, jak to szybko leci. Już jest piąta. A jest już dwudziesty. No ładnie, ładnie. Dobra, lecimy nagrywać. Nie ma co się opierdzielać. Dobra, mamy tutaj cool greeting na start. Okej, co my tutaj możemy dać? No i śmieszny jak nie śmieszny. Bardziej śmiechowo będzie. Dobra, tutaj damy mordercze spojrzenie. Okej. Aha. No dobra. Okej. U, mój komputer. U.
Kurwa, no nie. No po prostu kurwa, no nie! Boże, czy ty to widzisz?
Napraw. O. Very good. Jej, pochwaliła mnie w końcu.
Dobra, chłopcze. No dobra, fajnie, że się czasem psuje. Cieszę się niezmiernie z tego powodu.
Say what?
Dobra, witam was po krótkim cięciu. Co się zmieniło przez tą chwilę? Nic się nie zmieniło. Okej. Dostaliśmy zaproszenie na wyjście. To sobie założymy. A nie będziemy czegoś takiego zakładać.
Life can flip in a matter of seconds.
Zielona koszuleczka, bardzo ładnie.
One morning projects.
Czarne dżinsy. Sobie założymy trampki zielone.
one point two million dollar car. How did we get here?
Okej. Myślę, że jest dobrze. Losing subscriber, you should make more video. Okej. Więc jesteśmy już na dyskotece. Za mamy pięć minut, więc tak jest dobrze. Zobaczymy profila. Pierwszy level. To jest Ashley, z którą przyszliśmy. Że chyba. Mm, a nie, to jest nasza. Okej. Zatańczymy ładnie. Tutaj widzę, jakiś pasek jest. Na razie jesteśmy dobrymi kumplami. Sobie pogadam troszeczkę. Become to the site. Mm. Damy jej kwiaty. Okej. No i daliśmy kwiaty, może jak się przytulimy, może coś tutaj wzrośnie. No nic, naprawdę. Dobra, idziemy nowe znajomości znajdywać. A ten ma różowe włosy. Zagadamy. A dlaczego niby nie? Dlaczego nie? Dobra. Okej. To jest Tanner. Widać, że pasek zainteresowania nam rośnie ze złego takiego nieświadome-, nieświadomego. Może znajdziemy kolegę. Dobra. I Dawaj, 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 gadamy. Jest, mamy kolegę. Okej. Dobra, wystarczy. Teraz może koleżankę sobie znajdziemy. Mira. Niespotykane imię. Nie powiem, że nie, w Polsce przynajmniej. Mm.
Survival is a game of chance. Revenge is a calculated action.
O, Ashlyn. Ale my celujemy w Mira. Sorka. Okej. Co tutaj nam daje? I... No jeszcze troszeczkę. Okej. Dobra, to my lecimy. Dobra. Lecimy do domku. Okej, order complete. I kolejne dwa. U, zaraz szósty level. Co dress code, outfit, bla bla bla. Okej, czyli mamy iść właśnie do sklepu i sobie coś kupić. Tutaj odbiorę jeszcze expa. Dobra, clothing shop. Mamy dziewięćdziesiąt sześć dolarów, więc możemy zaszaleć. O, basketball t-shirt mamy. Okej. Chef, superhero. Mmm. Garniaczek. Bardzo fajny mi się wydaje. Green jumper. Co co jeszcze mamy? Spodnie. Mhm. Z butów coś bardziej eleganckiego. Póki co nie. Z czapek tak samo, akcesoria. Możemy tylko naszyjnik kupić. Naszyjnika nosić póki co nie będziemy. Ale ja bym kupił... Co ja bym kupił za ten, za tą kasę, którą mam teraz? No, pozbieramy jeszcze trochę i sobie kupimy to tuxedo. To idziemy do pracy. A do pracy na cztery godzinki na... O, pomyjemy dalej auta. Mam już pięć tysięcy subskrypcji i trzydzieści dwa tysiące wyświetleń, więc myślę, że jest dobrze. Dobra. sto szesnaście tysięcy. Pójdziemy sobie jeszcze spać, nagramy jeden odcineczek.
Dobra. Teraz nagramy sobie wyścigi. O. Okej. Gameplay. Tutaj to samo, bo nic nie zmienialiśmy. Tutaj nagramy wyścig śmierci. Hashtag dwa. Okej. I lecimy do nagrywania. Przywitamy się. Dobra, co my tutaj dalej mamy? Funny comment. Okej. E, kolejny śmieszny komentarz. I na zakończenie damy happy expression. Okej, nic nie ma z tej postprodukcji, co mnie bardzo martwi, bo e, nie idzie nam dalej. Tak jakby się nie rozwija. Dobra, sobie damy tutaj tak. Nie wiem, czy to czymś się różni, ale nieważne. Zainteresowanie pięćdziesiąt sześć procent, content dwieście dwa, video quality pięćdziesiąt cztery, edycja sto dwadzieścia cztery punkty. Tutaj mamy aktorstwo, postprodukcja, no prawie, prawie. Przyjdzie nas ochrzanić? Tak. Jest już dwudziesty ósmy, a my... A, jeszcze trochę pójdziemy się pouczyć. Summer Festival, Summer Green Festival. Okej. Okay. Jak wskoczyło nam na kolejny poziom? Tak, wskoczyło nam na, po-, na kolejny poziom. Pójdziemy się jeszcze raz pouczyć. Co mamy za kartę? Serious Greeting. Okej. Dobra. Czyli jako tako już jesteśmy pouczeni. Może nie na szóstkę z plusem, czy tam na piątkę z plusem, ale dobra ocena powinna wpaść. A ja się z wami póki co żegnam. Zapraszam was do oglądania kolejnych odcineczków z YouTubersLife. To cześć, siemano i na razie.